Cześć, ja jestem misskremówka, witam Was w kolejnym poradniku do programu simpe. Słuchajcie, prosiliście mnie bardzo, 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 bardzo mocno o tym, żebym pokazała Wam, jak przy pomocy tego programu przywrócić do gry Bellę Ćwir, którą, jak wszyscy wiemy, porwali kosmici. Słuchajcie, sprawa ogólnie jest bardzo prosta, tylko musicie pamiętać o paru ważnych rzeczach. Przede wszystkim, jeśli bardzo boicie się o pliki swojej gry, skopiujcie sobie folder E A Games The Sims dwa w jakieś bezpieczne miejsce, żebyście mogli go podmienić w razie czego. Także pierwsza sprawa to jest kopia zapasowa i kopię zapasową robicie zawsze. Druga sprawa to jest to, że można Bellę przywrócić również kodem, natomiast jeżeli przywrócimy ją samym kodem, to przy następnym wczytaniu, wczytaniu gry Bella umrze, nie pozostawiając po sobie nagrobka. Pokaże się komunikat, że Bella umarła na innej parceli, tam powróci jako duch, co oznacza, że skoro nie ma nagrobka, nie możemy wskrzesić jej wskrzeszeniomatem. Czyli to jest dosyć problematyczna sprawa. I o trzeciej rzeczy, którą musicie pamiętać, to jest taka rzecz, że wszystkie osoby, które mówiły, że Bella samoistnie wróciła do gry, na sto procent kłamią, gdyż jest to niegrywalna postać. Tą grą, ta, ta, ta postać jest N P C-em, który jednak nigdy nie pojawia się w grze i nigdy nie można nim zagrać. Już Wam mówię, jak to wygląda z poziomu plików gry. Jeśli chodzi o simpe, zaczynamy od tego programu, bo potem musimy sobie wejść do gry i zobaczyć w grze dalszy jakby ciąg tego wszystkiego. W każdym razie to, co musicie zrobić przede wszystkim, to wejść w przeglądarkę otoczeń, wybrać oczywiście Miłowo, bo Miłowo jest otoczeniem Belli. Otwieramy Miłowo. Musimy poczekać, aż nam się Miłowo załaduje w stu procentach, tak żeby wszyscy simowie i tak dalej tu byli obecni. Wchodzimy następnie w przeglądarkę simów i tutaj widzicie, macie różnego rodzaju, że tak powiem, znaczniki. I możecie sobie wybrać, czy chcecie przeglądać simów granych, miejscowych, N P C-ów, czy tych nieedytowalnych. Nieedytowalni simowie to już, jak mówiłam, są ci, którymi nigdy nie możemy zagrać, ani w nich ingerować. Uneditable i jak widzicie, macie tutaj terapeutę, yy, mroczny kosiarz, to są takie, jak widzicie, osoby, które albo nie żyją, albo są um, związane właśnie z takimi losowymi, e, losowymi tutaj nieznane, to na przykład jest ten sim, który się pojawia we wspomnieniach innych simów. Um, terapeuta, wiadomo, w kiedy, w których sytuacjach się pojawia, jak ją też możemy zmieniać, tutaj sobie przejrzeć wspomnienia, ale dzisiaj nas interesuje Bella Ćwir. Bella Ćwir, jak widzicie, jest tutaj, więc klikamy na nią i ją po prostu otwieramy. Ona jest unlinked, czyli znaczy, że nie ma y, powiązania z żadnym modelem w świecie gry, który jest obecny. Otwieramy Bellę Ćwir. Jak widzicie, jest Bella Ćwir. Możemy sobie tutaj zobaczyć y, aspiracje, jaką ma, zainteresowania, związki, umiejętności inne i tak dalej. Nie jest ani duchem, ani nie jest w ciąży, ona po prostu żyje. Y, natomiast ponieważ nie jest unlinked, nie można jej tutaj edytować na studiach, nightlife i tak dalej. Żeby Żeby umożliwić jej powrót do gry, potrzebujemy usunąć jej token I'm Dead, który powoduje to, że pojawia się nam komunikat, że Bella umiera i nie ma nagrobka. Wchodzimy w tym celu w Open Memories, czyli we wspomnienia. Tak jak mówiłam, simpe nie jest już do końca, że tak powiem, jak to się mówi, spolszczony. Więc żeby usunąć jej ten token, po prostu mamy tutaj wspomnienia niewidoczne. Ten musi być, natomiast token I'm Dead usuwamy. Token ten w bardzo prosty sposób się usuwa, bo wystarczy na niego kliknąć i albo wcisnąć delete prawdopodobnie, albo tutaj jest, yy, możemy sobie to rozszerzyć, albo tutaj yy, macie opcję remove i robimy to, jak widzicie, tego tokenu już nie ma, tutaj nie ma nic, także możecie sobie stworzyć nowy badge, yy, jeszcze w razie czego jakby to Wam było potrzebne, natomiast my go usuwamy, zostawiamy to tak jak jest, zatwierdzamy, przy okazji zapisujemy kontrol S albo plik zapisz, zapisujemy wszystko i ja w tym momencie, jeśli chodzi o program simpe, to wszystko, co dotyczy Belli Ćwir, natomiast teraz zajmiemy się już robieniem, przywracaniem Belli w grze, dlatego widzimy się już w grze. No i tym sposobem widzimy się już w grze, słuchajcie, wybieramy sobie otoczenie Miłowo, oczywiście nie mam tutaj żadnych powiązanych otoczeń, bo grałam tylko w jaskini pokrzyku, więc wchodzimy do Miłowa, nie będziemy tam zajmować się zbędnymi rzeczami, po prostu wejdziemy od razu do rodziny Ćwirów i pokażę Wam, jak przywrócić Bellę. E, o, będzie tworzyła mi zwierzaki, pogodę i tak dalej, ale to może w sumie jest całkiem spoko, bo za ten czas zdążę Wam jeszcze powiedzieć takich kilka ważnych kwestii a propos Belli, która się pojawi u nas w domu. Jeśli graliście do tej pory już rodziną Ćwir, to musicie pamiętać, że wszelkie zmiany, które zaszły od momentu, kiedy czytaliście pierwszy raz Miłowo, to znaczy jeżeli na przykład, nie wiem, Cassandra wyjdzie za mąż, na przykład, nie wiem, Mortimer umrze, no nie wiem, co tam się jeszcze może zdarzyć, bo wszystko się może zdarzyć tak naprawdę, nie wiem, Aleksander dorośnie, czy tam też się jakoś wyprowadzi, cokolwiek. Wszystkie wspomnienia, które zdobędą Simowie, wszystkie wspomnienia, które zdobędą Simowie po tym, jak pierwszy raz wczytało się otoczenie Miłowa, będą nieuwzględnione we wspomnieniach Belli. To znaczy, że ona nie będzie pamiętała tych wszystkich rzeczy, ona będzie miała wspomnienia do momentu pierwszego wejścia waszego do okolicy Miłowo. Natomiast wszystkie późniejsze wydarzenia, które się działy, już jakby będą poza jej zasięgiem, ona nie będzie tego pamiętała. To jakby jest taka pierwsza ważna rzecz. A druga ważna rzecz to będzie miała normalne drzewo genealogiczne, natomiast nie będzie żoną Mortimera. Nie wiem, z czego to wynika, ona jest niezaprogramowana chyba w simpe jako jego żona, po prostu chyba on jest jej, jej mężem bardziej niż ona jego żoną, chyba o to chodzi. Natomiast można to oczywiście łatwo zmienić w simpe, tak jak już Wam mówiłam, mówiłam Wam o edycji Sima, Nie mówiłam Wam jeszcze o edycji relacji i związków między simami, natomiast może zrobię to w jednym z kolejnych odcinków simpe. W każdym razie, jeśli ktoś już sobie pobrał ten program i był zainteresowany, to na pewno zdążył sobie już poprzeglądać te opcje, już na pewno rozkminił, bo to jest dosyć wszystko proste, intuicyjne, trzeba tylko troszeczkę poczytać, e, rozszyfrować łamaną polsko-angielszczyznę, która tam się znajduje, e, i, i można łatwo dojść do tego, jak co zmienić, więc można albo po prostu zrobić ślub e, Belli i Mortimerowi e, jeszcze raz, chociaż oczywiście on jest emerytem już w tym momencie, więc można go odmłodzić, no nie wiem, możecie mieć dużo różnych pomysłów i dróg i ścieżek na to, jak rozwiązać tę sprawę. Wchodzimy do rodziny Ćwir, słuchajcie. Jak widzicie, są tutaj w tym momencie trzy osoby: Aleksander, Cassandra oraz Mortimer. Wchodzimy do gry i oczywiście nie obejdzie się tutaj bez kodu, nie obejdzie się bez kodu tego, który de facto już żeśmy mogli wykorzystać i mówiłam Wam o nim na początku, jednak zadziałamy w ten sam sposób, tylko usuwając przyczynę błędu gry i dzięki temu Bella nam nie zniknie i będzie mogła się odrodzić i nie wyskoczy nam komunikat, że zmarła na innej parceli, wróci tam jako duch i tak dalej, i tak dalej. Także zacieram łapki i już Wam wszystko pokazuję. Słuchajcie, trafiliśmy w bardzo dziwny moment, nie wiem, co tu się działo. Cassandra zakochała się w Donie, chce wyjść za niego za mąż. Ja sobie chyba w ogóle zapamiętam to i kiedyś nimi zagram. Jeśli Was to interesuje, może jakaś mała seria czy coś tam z Domu Ćwirów. W każdym razie, co robimy? Aby wywołać konsolę kodów, oczywiście kontrol shift C, pojawia nam się okienko, do którego możemy wpisać kod. Wpisujemy kod boolprop prop testing cheats enabled spacja true. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, podejrzewam, że jeżeli powiększycie ekran, włączycie maksymalną jakość, to zobaczycie ten kod. I ważne jest tutaj zachowanie wielkich i małych liter, tak? Wciskamy Enter, kod jest w tym momencie aktywowany. Teraz jeśli chcemy aktywować okna, które nam ten kod umożliwia, bo możemy klikać na różne obiekty, jak widzicie, z Shiftem. I wystarczy, wystarczy kliknąć z Shiftem na jakiegoś sima, kliknąć spawn i teraz spawnujemy Tombstone of L and D, czyli podejrzewam, że chodzi o Tombstone of Life and Death. I spawnujemy go, on nam się pojawia tutaj i wystarczy teraz add neighbor to family, czyli dodaj sąsiada do rodziny i pokaże nam się tutaj okienko, kogo możemy dodać. Jak widzicie, możemy dodać terapeutę, mrocznego kosiarza i tak dalej. Natomiast nas interesuje imię, które się pojawiło tutaj, czyli Bella. I teraz odblokujemy sobie i Bella pojawiła się nam w grze.
Tak właśnie, Bella, Bella jest już w grze, Don jest w domu w ogóle. O co chodzi? O co chodzi? Dobra. Mamy Bellę, mamy wspomnienia jej tutaj, które są puste, jak widzicie. Co ją kręci, co odrzuca, mamy wszystkie, wszystkie potrzebne informacje, mamy tutaj kontakty z Mortimerem i tak dalej. Jak widzicie, oni są zaznaczeni jako rodzina. Jeszcze Wam chciałam pokazać drzewo genealogiczne, o, które jest tutaj właśnie. Drzewo genealogiczne Belli. Nie są małżeństwem, jak widzicie, więc, więc musielibyście odmłodzić ewentualnie, albo nie wiem, czy emeryt może z dorosłym wejść w związek małżeński, w każdym razie jeśli może, to musielibyście ich ohajtać jeszcze raz. Jeśli nie, odmłodzić w Simpe Mortimera. Pokazywałam Wam już opcję zmiany grupy wiekowej, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. Jak widzicie, wszystko działa i jest w jak najlepszym porządku, ale teraz potrzebujemy sprawdzić, czy nasz token dalej, że tak powiem, funkcjonuje, więc zapisujemy zmiany, wychodzimy do otoczenia i przy ponownym wejściu do domu powinien przy źle wykonanej operacji wyświetlić się nam komunikat, że Bella umarła na innej parceli i powróci jako duch tam, gdzie umarła, nie zostawić po sobie żadnego nagrobka. Natomiast zaraz zobaczymy, czy tak się faktycznie stanie. Wylogowaliśmy się z parceli, jak widzicie, Bella tutaj jest już na miniaturze i zaraz zobaczymy, czy wszystko zrobiliśmy poprawnie. Jeśli tak, to Bella powinna z nami zostać już na stałe. Pamiętam, że to był mój ulubiony w ogóle motyw, przywoływanie Belli i granie nimi, tak wiecie, żeby się mogła godnie we własnym domu zestarzyć, nie? Dobra, mamy Bellę dalej i jak widzicie, Bella wciąż tu jest, żaden komunikat nie wyskoczył. Dlatego ja pauzuję grę, dziękuję Wam za uwagę, jeśli poradnik Wam się podobał, dajcie łapki w górę, nie zapomnijcie o tym, subskrybujcie mój kanał i dajcie znać, czy będziecie przywracać Bellę. Jeśli tak, to po co? Jakie macie wobec niej zamiary, co chcecie z nią zrobić, z kim ożenić i tak dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!